Dzień dobry, dzień dobry kochani, sobota, no dzień, który rzadko pracujemy, no ale czasami są wyjątki oczywiście i jak słyszycie, no aparat do znieczulenia już działa, więc wiecie, że no jest to już konkretny zabieg. Nasza pacjentka, dzielna pacjentka dzisiaj jest znieczulona, bo Damian robi teraz jej lifting policzki, nie Damian?
Tak, lifting policzków chomików.
Tak. Chomików, tak zwanych chomików. I no nie raz już pokazaliśmy to, ale Aptosy no bardzo lubimy pracować nad tym, chociaż Damian, bo ja nie, ja tylko mogę oglądać i patrzeć na to i wam pokazać, jak to wygląda. Ale zanim idziemy dalej, moją prośbą jest, żeby teraz od razu na waszym Facebooku się dzielić z naszym filmiku, jakoś to można, nie wiem jak, ale gdzieś można kliknąć i wtedy od razu się udostępni się na waszym Facebooku. Bardzo fajnie by było. No i fajnie, że jesteście, bo u nas tutaj w Sopocie jest piękna sobota. Jakbyśmy nie musieli pracować, to na pewno gdzieś na plaży byśmy byli na spacerku. Ale już szybko tutaj idę, odwrócę kamerę, założę to i odwrócę kamerę. Damian, dzień dobry.
Dzień dobry. Cześć, sobotni poranek. To, z czym dość często przychodzicie, z czym, o co najczęściej pytacie, oprócz oczywiście...
Ja pokażę drastycznie to teraz będzie wyglądać, bo igła jest przebita
O co pytacie, oprócz oczywiście metod podtrzymujących czy przywracających dobrostan skóry, czy tego, że tak powiem, podtrzymania intensywnej rewitalizacji, to pytacie najczęściej jednak o metody liftingu. Jak wiecie, lifting można zrobić chirurgicznie, ale zanim do tego przystąpicie i niektórzy się tego dość boją, są inne sposoby, które mogą na jakiś czas, okresowo, w mniejszym lub większym stopniu też troszkę podnieść tą skórę. Dużo ludzi nie lubi, dużo ludzi chociaż nie stosuje, mówią, że są słabe, ale powiem Wam, że dość dużo tego robimy i naprawdę efekty są fajne. Warunek jest taki, muszą być to dobre nici i musi być odpowiednia, dobra skóra, przede wszystkim kwalifikacja i odpowiednia ilość.
i dobra skóra.
Nie jest tak, że jedną czy dwoma niciami podniesiemy policzek, podniesiemy na chwilę. Na złej skórze niestety to też się beznadziejnie trzyma, po paru tygodniach, parunastu opada, także też musi być to dobra jakościowa skóra. Tak naprawdę problem najczęściej to są chomiki, czyli ta okolica kąta żuchwy, gdzie niestety obniżają się te więzadła i taka torebeczka tłuszczowo-skórna tam się pojawia i to jest to, co najbardziej Was denerwuje, to niestety kąt świadczy o starzeniu się skóry, o opadaniu, o liftingu tych tkanek i tutaj w postaci takiej jakby gulki, tak zwanego chomika, robi się uwypuklenie na linii żuchwy. I bardzo częsty, bardzo częsty problem. Jeśli ktoś nie ma ochoty na takie zabiegi jak te, bo jest to dość duży zabieg, oczywiście jest jeszcze HIFU, czyli ultradźwięki, delikatnie możemy napiąć tą skórę, zmobilizować troszkę, szczególnie osoby z okrągłą buzią i dużą tkanką tłuszczową. No, osoby szczupłe to już troszkę mniej, ale do części zabiegów tak samo.
No i oprócz tego jeszcze jest taka radiofrekwencja, dość fajnie napina się, skóra jest wiotka. Jeśli wszystko robiliście i zawodzi i nadal Wam jest mało, albo nadal efekt jest zadowalający, możemy zrobić lifting nici i w tym momencie to właśnie robię. Zazwyczaj przyjdziecie się do mnie, w większości przypadków wymaga pierw to paru miesięcy rewitalizacji, odświeżenia skóry, że tak powiem, przywrócenia jej jędrności, bo na złej, na zniszczonej, na cienkiej skórze naprawdę te nici bardzo słabo się trzymają i zawsze mówię, możemy to zrobić, ale za parę miesięcy, jak trochę tą skórę podleczymy. No i tak to wygląda, słuchajcie. W tej chwili ja sobie zaprojektowałem wcześniej przebieg nici, mniej więcej, które okolice chcę podnieść. Używamy nici tylko i wyłącznie Aptosa, żadnych innych, żadnych PDO się nie bawimy, haczykowe, bo one po prostu są, robiłem wcześniej, ale są po prostu słabe. Także konkretne nici, niestety też z tym się wiążą oczywiście troszkę większe pieniądze, ale myślę, że w momencie, kiedy inwestujemy w coś takiego, warto dołożyć parę złotych i ten efekt, żeby był troszkę trwalszy. Oprócz tego, że są one liftingujące, mają wypustki z kwasu polimlekowego i polikaprolaktonu, on silnie stymuluje skórę na przestrzeni kilku następnych miesięcy. Naprawdę ta skóra się polepszy, ona będzie bardziej jędrna, napięta, będzie bardziej sprężysta. Także oprócz tego, że mechanicznie podnosimy, to jeszcze chemicznie wzbudzamy troszkę te procesy stymulacyjne i rewitalizacyjne. Także naprawdę, naprawdę można fajne rzeczy tym zrobić.
Ja jeszcze pokazuję z innej strony, jak to robić, bo to będzie fajnie widocznie, jak wchodzić i wychodzić z jednej strony. No jak widzicie, oczywiście wszystko jest sterylnie. Nikt nie wchodzi, wychodzi z pomieszczenia.
Jałowo.
I jest jałowo, no jałowo właśnie to słowo szukałem. Jehowa.
Dobra. No i słuchajcie.
Więc tutaj Damian wchodzi jednej strony i tam, gdzie już projektował, tą linię ma w głowie już zapisane, gdzie to było i on tą linię właśnie wbija się z tą kaniulą. Czy to jest bardziej igła?
To jest kaniula, to nie jest tępa.
To jest kaniula, nie? To jest ten kaniula.
To jest, znaczy tak na wpół, on to jest tak zwany blunt, czyli ona jest pół, to jest taka półostra.
No i tak się przebije to.
Ona nie jest bardzo ostra, mogę ją dotknąć, ale też nie do końca jest tępa, bo złotością widzicie, przebijam tą skórę. No i w ten sposób tak sobie będziemy to robić. Później oczywiście to wszystko sobie tutaj usuniemy, nic tu nie będzie wystawało.
I wtedy... Bo Damian przebił faktycznie tą skórę i teraz wsadzi właściwą no nić, która ma małe haczyki. Nie wiem, co już widoczne z kamerą. No i teraz on wyciąga nić, zatrzyma z jednej strony i drugiej strony wyciąga kaniulę, a nić zostanie.
Nie zostanie i dość silny efekt ciągnięcia. Oczywiście ja sobie to wszystko uformuję później.
No to światło jest... A.
Tak.
I teraz trochę fałdy się zrobią i to mogą zostać kilka tygodni, czy do 2 tygodni, nie?
2 do 4 tygodni to się ułoży, tak, jak najbardziej.
Ale to się wszystko ładnie wyróżnia. No ja zobaczę, czy tutaj jest trochę widać te...
Tu są nici, widzicie.
No właśnie, co kamera łapie taki.
Drobne nićki z wypustkami. Wypustki są każde w różną, część wypustek jest w jedną stronę, część wypustek w drugą stronę. Tych zestawów nici jest bardzo wiele różnych. Tu prawdopodobnie jeszcze jedne nici będziemy zakładać, żeby wspomóc te troszeczkę w innym kierunku, ale to jeszcze się zastanowię, jaki będzie efekt końcowy. Kwalifikacja jest bardzo osobna, naprawdę no, trzeba tu pomyśleć, co dokładnie ciągnąć, jakimi niciami, oczywiście w zależności od stanu skóry i zasobności portfela, bo to też ma duże znaczenie.
Ale tutaj faktycznie jest, tym więcej się płaci, no lepsze są te nici, nie?
No to tak jest. No.
Tak jest. No jeszcze raz pokazujemy, bo widzę, że sporo osób nawet ogląda. Jestem zdziwiona, taka piękna pogoda, a wy za komputer.
Pacjentka nie cierpi, słuchajcie, pacjentka jest u nas w sedacji. Moment znieczulenia tego, bo to jest znieczulone nasiękowo wszystko. Ja wcześniej pod skórą te tunele poznieczulałem mniej więcej taką kaniulą. Jest to dość nieprzyjemne na żywca, że tak powiem. Dlatego na ten moment zazwyczaj pacjentka sobie podsypia delikatnie. Czasami nas słyszy troszkę, ale naprawdę nie jest to dyskomfort dla niej.
No jak widać, nie cierpi, nie przebijesz przez skórę i ani nie drgnie.
No, nie cierpi, nie cierpi. <laughs> No.
Dla tych, którzy dopiero się tutaj dołączyli, no jesteśmy tutaj w trakcie zabiegu z nićmi Aptos. Lifting powiek, policzki, chomiczki, które trochę już z wiekiem zaczynają czasami wisieć, no i chcemy podnieść. Damian teraz kaniulą przebije zaraz na drugą stronę skórę, a ta pusta kaniula zaraz wsadzi tą nić. No i teraz też dobrze widzicie, dlaczego nasze hasło jest No Pain Clinic, bo u nas faktycznie pacjentka, jak widzicie, nie cierpi. Więc a, trochę internet szwankuje, widzę. No i pięknie. Pięknie to działa.
Okej.
Dobrze. No dobrze, kochani, chyba już było widoczne, o co tutaj chodzi. Damian, spokojnie, damy dalej pracować. Więc dziękuję za waszego czasu. Mam nadzieję, że was zachęca, żeby się skontaktować oczywiście z nami, ale tak jak Damian mówił, jest to indywidualna sprawa. Trzeba się po prostu konsultować z lekarzem, czy faktycznie wasza skóra jest przygotowana, żeby zrobić zabiegi z niciami i czy efekt faktycznie będzie taki, jakbyśmy chcieli. Nie jest to tak łatwo, jak zawsze się myśli. Puchnie się mocno, siniaki mogą być duże, trzeba być tego świadomą. Ale zapraszamy na konsultację do nas do gabinetu i wszystko Wam na pewno opowiadamy. Więc życzę Wam miłego weekendu, a może później jeszcze będzie jeden filmik, ale to zależy od zgody pacjenta oczywiście. Miłego dnia, pa pa.